Chodź, idziemy. Ale... Dobra, może sobie później przypomnę. Ta już człowieku od rana, wiesz, kurwa. Pospałeś do dwunastej, taki ci wucha. Mateusz mówi, czy się śmierci nie boisz. Kamila Szy będzie twoim przyjacielem. Agnieszka zrobiła tak, żeby y, się już nie dało odkręcić. No to... No Kuba to prawdziwy mężczyzna. <laughs> Kurwa. Żartu, kurwa. Sranko. Moja konstrukcja się rozjebała. Ciekawe, jak się będzie długo rozjebywać. I tak trzeba będzie tą płachtę zmienić. Wszystko zrobić jeszcze raz. I dobrze, bo to tak na sztukę, to niech sobie wisi. A co tam? Chodź. No to już się będzie pierdolić, mówi. Oby nie ze mną, bo nie znoszę celulitu. No z zaskoczenia to mnie raczej nie weźmie. Pić nie pije, ćpać nie ćpa. Nie ma jak. Z racji na moją celulitofobię to gwałt jest raczej niemożliwy. Proszę dupę. I znowu Krzysiek i Elżbieta, co oni kombinują tam? Nie. Momentami mam wrażenie, że przez swoje kombinacje oni się po prostu tak zamotają w tych swoich pierdoleniach, że się w końcu zapierdolą mułem. No dobra, teraz ty. Ale o dziwo muszę przyznać, że ta nasza okoliczna społeczność jest tak po prostu Nie wiem, może słabo rozwinięta umysłowo, albo może to jest celowe działanie, że jakoś nie przyjmuje do wiadomości. Nie potrafi rozpoznać tak prostych y, kuglów, sztuczek. Dziwne. Dziwne. Ja mam coraz częściej wrażenie, że to wchodzi zasada igrzysk wina i chleba i y, własidupstwa. Na zasadzie, że dopóki będę mówił psu, że jest dużo lepszy i silniejszy od kota, zobacz, ten kot taki mały chujek, zobacz co robi, co się tam po drzewach wspina, pojebało go, mówi, zobacz, spierdala jak kot, w ogóle nieudacznik, mówi, wiecie, żeby psa po prostu podbić, nie wiem to powiedzieć, podbić samoocenę psa na, przez upokarzanie kota, to po prostu pies nie zauważy tego, że coś jest nie tak, coś, gdzieś coś tu jest źle, jest jakiś błąd, coś tu nie pasuje. Dopóki będziesz psu włazić w dupę takimi gadkami, to on tego nie zauważy, że jest urabiany zwyczajnie. Ale o, i, i mówi, że jego czas się skończył. O, patrz, bateria się znalazła. Jest Freja. Ja szybko zauważyłem, że zginęła. A to jeszcze może ten poskładamy po staremu. Ten drugi dekielek mam, albo składnik go się sklei. Kabelek przylutuję, bo widzę, się odlutował. Się puścił. Nie wychodź tak samo na środek. Czy kiedyś ktoś nie zauważy i cię trzaśnie, zobaczysz. Albo za późno zauważy.
Całkiem fajne chmurki. Jak zwykle góra wszystko rozbija. I leci na piaski, i na Łężną. Ktoś nie wiedział, to nie wiedział. Tam jest. Chodź ręka. Chodź się wrócimy go. Chodź. Dużo deszczów mija tutaj przez fakt na geografię, topografię terenu. A jak widać, to jest poziom. Ta jest jeszcze niżej. Wieś jest troszkę wyżej, ale najwyższy punkt jest no gdzieś w tym miejscu. A to jest taki garb. On się zapada w jedną stronę i zapada w drugą stronę. Na całej długości, całej długości tutaj ciała. I robi się taki fajny tunel. I jak idzie masa chmur, masa powietrza, to ona zostaje normalnie rozcięta w ten sposób, w taką fałkę przez tą górę. I dużo tutaj mija deszczu w tym terenie i wszystko leci w jedną i w drugą stronę. Poza tym ludzie mówią, że to nie jest kwestia tylko góry, tylko też materiału, który jest. No ktoś kiedyś mówił, że tam dużo, no wszędzie tu jest dużo margieli, ale mówili, że to biały kamień leci pod spodem i tak dalej. Że to też w jakiś sposób działa, może robi za izolator naturalny i woda jako też jest przewodnikiem po prostu nie jest przyciągana przez tamten teren i łatwiej jej się po prostu tutaj złapać przyciąganie w tą stronę, nie? Żeby, no widzisz, kurde, ciężko znaleźć słowo mi teraz w polskim. No się nie powinno, żeby była atrak- atraktowana, nie? A żeby po prostu tędy znalazło sobie ujście, drogę, nie?
I uwaga, też prawda, że woda sama w sobie nie jest przewodnikiem, bo woda destylowana, czy tak zwana demineralizowana, nie przewodzi prądu. Zalewają czasami komputery dla testów, żeby coś pokazać. Płyta główna, cały komputer zalewają w wodzie właśnie demineralizowanej. I on pracuje w takim środowisku, nic mu się nie dzieje, jest dobrze chłodzony, bo woda ma bardzo, bardzo fajnie oddaje ciepło, odbiera ciepło, jest przewodnikiem tak samo ciepła, dobrym. I w ten sposób to działa mniej więcej. Dopiero to, co woda zawiera, potrafi być przewodnikiem w połączeniu z wodą. Ale jakby ktoś już próbował się bawić w takie chłodzenie, to olej będzie lepszy. Olej ma z jednej strony dużo więcej ciepła potrzebuje, żeby do punktu wrzenia gotowania ją doprowadzić, ale za to dłużej trzyma to ciepło. Może coś za coś. E, chodź. Także jest dość dobre do grzejników różnego typu. Lepsze będzie od wody, bo dłużej trzyma. Nie ma takich strat. Dłużej się nagrzewa, ale za to dłużej trzyma. A ja wiem, czy dłużej się nagrzewa, może delikatnie. Przez swoją gęstość. I żeby nagrzać cały, cały zbiornik oleju, trzeba będzie trochę dłużej poczekać niż z wodą. Może tu jest kwestia. Ale słodko wódko. A to coś o jakiejś Madzie mówi znowu. Pewnie się zoomuje i gada zoomem. Czy gada przez zoom.
Mówi z Madzią wedle życzenia. Mówi. Goń się i to twoje Madzia. No ta spod zamcza, co koty podrzuca, to jest to. Też dobry temat. Pierw koty podrzuca, później mówi, że dzieci twoje. Dobra szajba. Kurwa. Coś tam nie wiedział o jakimś A M A co on pierdoli znowu o takim jakby znawca tematu. O, znowu wymyśla jakieś kurwa wytłumaczenia. See ya.